No i czas na deser, moja droga.
Piękny deser.
Piękny, czerwony, ognisty deser. To jest, to jest właśnie takie ciasteczko, które no moim zdaniem powinno Ci naprawdę przypaść do, do gustu. Suzuki Swift.
Mm.
Bardzo dynamiczny samochód, nie tylko z wyglądu. Fajny?
No.
<laughs> No, klawy, nie?
<laughs> Fajny, bardzo fajny.
No.
Nawet fajny. Nie, w życiu nie myślałam, że czerwone auto tak będzie mi się podobało. Naprawdę
Ale w tym segmencie właśnie wszystko wolno, prawda?
piękny.
Gdybyś postawiła tutaj, nie wiem, Audi A osiem w tym kolorze albo B M W serii siedem, mogło być słabo.
No.
Ale taki samochód przecież to jest pełen ogień, człowieku, no.
Naprawdę ładny.
Znakomita większość tych samochodów była wyposażana w silnik benzynowy jeden trzy.
Podoba mi się.
Jeździłaś kiedyś w ogóle takim samochodem?
Jeździłam, miałam okazję jeździć suzuki Swift, takie auto zastępcze miałam i, i chwaliłam sobie zwrotność tego auta.
No.
Bardzo fajne, zrywne i no fajne, fajne.
Jeżeli chodzi o Suzuki Swifta w dzisiejszym zestawieniu, jest to auto największe, najmocniejsze, najszybsze, najtańsze i najstarsze. Pięć razy naj.
Za dużo naje. <laughs>
No, dwa tysiące dziewiąty rok, co prawda, ale w stanie ten samochód jest genialnym. Import aus Deutschland. Były problemy ze skrzynią biegów, ona potrafiła wyć troszkę, z czego łożyska tam, yy, ale nie zawsze i nie wszędzie potem to było wyeliminowane. Były też inne wersje, jeden pięć była wersja z napędem na cztery koła tego samochodu.
To już rakieta, to już musiała być przy tych, przy tych, przy tych gabarytach?
A, no widzisz, ale to była, ale to już była nisza. Znakomita większość, dziewięćdziesiąt pięć procent sprzedaży tego samochodu w Europie to jest silnik jeden trzy, taki jaki mamy tutaj.
Aha.
dziewięćdziesiąt dwa konie, człowieku.
No właśnie.
Cały czas oscylowaliśmy w granicy siedemdziesięciu, nie?
No.
A tu jest szał na kortach. Produkowany gdzie?
W Japonii.
W Japonii też. W Japonii były produkowane wersje, które nawet trafiały do Europy i można je rozpoznać po tym, że mają antenkę z tyłu.
Aha. Mhm.
Ten ma antenkę gdzie?
Z przodu.
Z przodu, czyli znaczy, że jest produkowany gdzie? Na Węgrzech.
O.
Fabryka na Węgrzech produkuje i dystrybuuje samochody Suzuki na całą Europę teraz, zarządzana przez Japończyków w bardzo dużej y, części, w bardzo dużym procencie, także te samochody stamtąd trafiają na Europę i co ważne, nie są zardzewiałe. Te importowane z Japonii potrafiły korodować, szczególnie tutaj. Tył nadwozia i tylna pokrywa.
Ale teraz pytanie, czy on jest tak pięknie przygotowany, czy tego się nie dowiemy.
No moja droga, nie, po pokrywie możesz poznać, no gdyby był przygotowany, to by nie wiem, gdyby zaczął korodować, to by jakieś zaprawki były porobione tutaj, no.
<laughs> Aha, nierówność. Idealny.
Idealny, no widzisz, a dopiero w czasie jazdy, a zresztą jak jeździłaś, to wiesz, prawda, czego tutaj się spodziewać.
Idealny. Wiem, no jest naprawdę, no, no fajne, zgrabne autko. No jest mocniejszy przede wszystkim, nie?
No, lata. I ma bagażnik największy, jeszcze jedno naj.
Rzekł. I ma duży bagażnik.
No, jeszcze jedno naj.
<laughs>
Ale z drugiej strony, żeby nie było tak za słodko, jest trzydrzwiowy, a do tej pory zachwycaliśmy się nadwoziami pięciodrzwiowymi.
Jest jedno.
Jest. Do wyciągnięcia.
Znalazło się. Czyli jednak był eksploatowany, nie stał, nie stał przez cały czas.
<laughs> Jednak używany.
No, ale słuchaj.
A to świadczy tylko, że się gdzieś tam realizował, tak?
I bardzo dobrze, bo od tego samochody są, żeby ich używać.
Dobrze.
No, yy, wspomnę tylko, że na bazie tego samochodu stworzono auto Super tysiąc sześćset, które w rajdach startowało z dużym powodzeniem, było genialnym samochodem rajdowym.
Dokładnie.
Przeskoczę na twoją drugą stronę. I wspomnę także, <laughs> że na bazie tego samochodu stworzono pucharowe auto wyścigowe. Był puchar wyścigowy Suzuki Swifta, też te samochody rządziły w Europie. To jest też to jest taki poligon doświadczalny, że potem, wiesz, to co wyjdzie tam, to się przenosi na, yy, na samochody seryjne.
Mhm.
Prosta linia, która bardzo szlachetnie się starzeje. Swift to bardzo udany samochód. Z prezentowanej dziś czwórki Suzuki jest największe. Dodajmy, że to jedyne auto segmentu B, czyli o oczko wyższego. Mimo to konstrukcja jest dość lekka, auto waży mniej niż tonę. Gdy dodamy do tego silnik o mocy ponad dziewięćdziesięciu koni, otrzymujemy sprawnie przyspieszającego mieszczucha. Od zera do setki Swift rozpędza się w jedenaście sekund. I tyle, jeśli chodzi o zachwycanie się konkretnym egzemplarzem. Z zewnątrz wygląda ładnie, ale w kabinie wieje biedą. Z komfortowych dodatków jest tylko prosta klima.